Tym razem to ja otwieram swój klosz jako pierwsza. Wow, to chyba żelkowe oko. Jaka szkoda, że tylko jedno. To nic takiego, już wymyśliłam, co z nim zrobić. Wspaniale, trafiony, zatopiony. Dziękuję, jestem po prostu bardzo zwinna. Mam nadzieję, że dostanę większą porcję. Hurra, zgadłam! Chodźcie tu, moje słodziaki. Wspaniale, na twarzy Jess pojawił się uśmiech. Masz rację, kilka żelkowych oczu jest lepsze niż jedno.
Mmm.
Fu, nie mogę na to patrzeć. Brakuje jej dobrych manier. Ojej, co się ze mną dzieje, to straszne! Wyjaśnij, o co ci chodzi, Jess. Sama nie wiem, na moich rękach pojawiły się oczy. Uff, chyba samo przeszło. Ale nas przestraszyłaś. Cieszę się, że to już koniec. Teraz mogę sprawdzić swoją porcję. Wow, jakie ogromne żelkowe oko! Nigdy wcześniej takiego nie widziałam. Mam nadzieję, że jest smaczne. Nie strasz nas, Emma. To był tylko żart. Kurczę, okazuje się, że oko nie jest takie proste do zjedzenia. Daj ci pomogę, Emma. No dalej. Oj, niepotrzebnie to zrobiłam. Mocno się uderzyłam. Teraz boli mnie czoło. Tak mi przykro, Betty.